Dzień dobry wszystkim hodowcom. Chciałem dzisiaj zaprezentować y, kilka gołębi y, młodych. Niektóre są y, bardzo zimbrydowane na, z rozpłodu gołębie. Tutaj pierwszego gołąbka chciałem zaprezentować po lotniku moim po wdowcach, po Kasbor. Bardzo dobry lotnik z tej linii Kasborów Wowera. A matka tego gołąbka to jest Klasens. I taki ładny gołąbek wyszedł, szpakowaty. Gołąbek o numerze szesnaście siedemset sześćdziesiąt osiem. Ten gołąbek już jest na trzecim piórze, on nie lato pod worierą, bo to po wdowcach ten gołąbek jest. Następnym gołąbkiem chciałem zaprezentować, to jest piękny gołąbek Dakar razy Vos, ojciec, ale matka to jest Jansen Mazjasz. Piękny gołąbek, też już jest piórko rzucił, to będzie też samczyk ładnej budowy. Gołąbek o numerze szesnaście siedemset osiemdziesiąt jeden. Tutaj z rozpłodu teraz gołąbki. Tu jest gołąbek o numerze szesnaście siedemset dwadzieścia dwa. To jest taki ładnej budowy gołąbek, jeden z gniazda, bo tu będą gniaździaki. Też już wyrzucił yy, dwa lotka. Z jednej strony białolotek. Yy, ten gołąbek to jest po wnuku Asa sześćdziesiąt pięć trzydzieści pięć Łepuch, bezpośrednio po oryginale, ale matka tego gołąbka to jest Engels Jules, bardzo zimbrydowany gołąb na Engelsa, na Julesa. To jest będzie jeden. Tutaj dwa gniaździaki będą gołąbki, też po oryginalnych łepuchach gołębie u mnie wychowane. szesnaście siedemset trzydzieści. Piękny gołąbek. To miało być dla mnie. Też wyrzucił już jedno lotko odrośnięte. Ten gołąbek szesnaście siedemset trzydzieści, siedemset trzydzieści, tak, to jest wnuk Oskara, bezpośrednio od Łepucha, ale matka jego to jest wnuczka znów Oskara Junior. Tu będą dwa gniaździaki.
Te Oskary to są z Lautenusa, z tej gołębie słynnego hodowcy. I tu jest gniaździak tego gołąbka. O, też jedno lotko, piękny gołąbek. Glazer oko, letko. Gołąbek o numerze szesnaście siedemset trzydzieści trzy. To tak jak mówiłem, to jest ojciec, wnuk Oskara, Lautenus, a matka to jest wnuczka Oskara Junior Lautenusa. Ja to sparowałem na krew, żeby to bardziej zmobilizować mocniejszą krew, bo mam tu lotniki w tym roku młode dwa zostały, fajnie mi się pokazały z trzema konkursami, jeden jest. Następne gołąbki. Następny gołąbek jest yy, trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt cztery. To będą dwa gniaździaki. Yy, to jest jeden nakrapiany. Tak, trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt cztery. Ten gołąbek się wywodzi po ojcu Jan Heusman razy Arden, ale matka jego to jest podwójna wnuczka po podwójnej wnuczce Jupitera, Tomka Nawrota. Drugi będzie krasy, taki pstry, bo ojciec ten Arden jest, zaraz pokażę tego gołąbka, to jest jak ten mudek, o, bardzo ładnej budowy. To jest właśnie Jan Heusman razy Arden, ojciec, a matka po, po podwójnej wnuczce Jupitera Jana Pasza. Gołąbek o numerze trzydzieści siedem pięćdziesiąt cztery. Tu następne będą dwa gniaździaczki z rozpłodu. To już rzadkość tych gołębi. Tak mogę nadmienić, bo to jest od księdza Słabego. Posiadam jeszcze około ośmiu oryginałów w czystej krwi. Trzymam je. To jest księdza Józefa Słabego gołąb. Rodzice. Piękne gołębie uparte. Wydają ciemne, nakrapiane jasne. szesnaście sześćset dziewięćdziesiąt siedem. Tu będą dwa gniaździaki. To jest czysta krew stuprocentowa na Wójtowicze słynne.
Ten tu nie. Pokażę od razu gniaździaka drugiego. To jest szesnaście sześćset dziewięćdziesiąt. Tak, to jest Józef Słaby, którego go pozdrawiam, bo miałem bardzo dużo tych gołębi od niego. Super gołębie. Trzymam czystą krew, bo tam były gołębie Fabry od niego. Też u mnie gołąbek szesnaście sześćset dziewięćdziesiąt. Następny gołąbek szesnaście pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. pięćset dziewięćdziesiąt jest. To będą dwa gołąbki. Stuprocentowy ojciec tego gołąbka to jest stuprocentowy kopytko. U mnie już wychowany, bo też kolekcję mam tych gołębi u siebie. Tam jest jedynka, zero sześćdziesiąt dwa, słynne te gołębie Adama Kopytki. Ale matka tego gołębia to jest znów zimbrydowana na Jana Huismana. Matka. To będą dwa gniaździaczki. Następnym gołąbkiem szesnaście pięćset siedemdziesiąt osiem. szesnaście pięćset siedemdziesiąt osiem. pięćset siedemdziesiąt osiem, tak. To będzie jeden gołąbek. To jest po czystej parze Łepuch też. To jest Jakobs, oryginalny gołąbek, ojciec Łepuch z linii Jakobsa, a matka to jest zimbrydowana na kanibal Van Dijk'a. <coughs> Van Dijk'a. Też ładny gołąbek. To był jeden gniaździaczek tylko. Następny gołąbek szesnaście siedemset pięćdziesiąt jeden. szesnaście siedemset pięćdziesiąt jeden. Tak, tutaj jest gołąbek też yy, po oryginalnych Łepuch. To jest po ojciec, to jest po bardzo mocnym inbredem Baka siedemnaście Engels.
Yy, dobrze mówię? Baka siedemnaście. A matka tego gołębia to jest mały Vos, zimbrydowana na małego wosa. W sobie ma Playboya. O, będzie samiczka. Już ona wyrzuciła piórko nawet. To jest Bak siedemnaście po złotej parze, bo mam tych gołąbków bardzo zimbrydowanych, tego Baka siedemnaście. Tutaj następny gołąbek to jest szesnaście pięćset osiemdziesiąt trzy. pięćset osiemdziesiąt trzy, tak, to jest ładnej budowy też gołąbek. To jest po synie Budapeszta Jurka Koźlika po Olimpijczyku, po synie syna, co posiadam Olimpijczyka. Imbret też Olimpijczyka Budapeszta, ale matka tego gołąbka to jest Fryderyk Filipe. Tu będą dwa gniaździaki. szesnaście pięćset dziewięćdziesiąt siedem. To jest taki fajny gołąbek też fajnej budowy. Też zimbrydowany na krew z Westretę. Posiadam tu samca zimbrydowanego Arka Butne, Butnera z Farzędza. A samiczka jego to już jest wychowana u mnie po Westretę z linii, z linii yy, pruskiego Krzyśka, co kupiłem tą Westretę od Grzesia Buganika. Też ładnej budowy gołąbek. szesnaście sześćset. To jest gniaździak tego Budapeszta Pstrego, co pokazywałem. To jest po synie Budapeszta, Olimpijczyka. A matka to jest Fryderyk Filipe. To będzie samiczka widać. Tu następny gołąbek szesnaście siedemset czterdzieści sześć. To jest po Cipo.
Z linii Cipo, ale matka to jest trzysta, oryginalna Wiosna Leo Horemans razy yy, Jansen. A ten Cipo to na główce pstre takie kropki mają, albo pstry wychodzi. To jest Wiosna razy Cipo Leo Horemans. Następnym gołąbkiem szesnaście pięćset dziewięćdziesiąt trzy. To jest, będą też chyba dwa gniaździaki. To jest po czyste wiosny. Ojciec jego to jest Dziki, imbret Dzikiego, a matka jest wnuczką Dzikiego. Tak mi kazał sparować Andrzej Wiosna i tak paruje. No są tam rezultaty, bo są roczniaki u mnie przelotowane. Roczniak nawet pięćsetkę mi tam robił. Delikatnie postępuje, bo to trzeba wzbogacić tą krew lotników. <clears throat> To jest na imbret Dzikiego. I tu jest następny gołąbek sześć, y, dwieście dziewięćdziesiąt siedem. dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Tak. To jest gołąbek imbret, bo ojciec Jan Heusman i matka Jan Heusman. Taki młodszy samczyk chyba będzie. To jest na imbret Jana Heusmana. Bo te gołębie Jana Heusmana pasują właśnie na kopytki bardziej. Też parowałem z Mędrysą na tą samicę od Boryczki, co mam. Też jest gołąb przelotowany jeden. Tutaj następny gołąbek szesnaście pięćset sześćdziesiąt sześć. Tak, to jest stuprocentowy Wiosna też. To jest samiczka będzie. To jest yy, ojciec jej, jego. To jest czysty Wiosna, wychowany już u mnie. Leo Horemans razy yy, Imbred Lukiego. Ale matka to jest trzy, bezpośrednio Wiosna. To jest samiczka yy, najlepszego, córka najlepszego lotnika rejonu o, z dwa tysiące siódmego roku, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt cztery tego lotnika. Posiadam córkę u siebie. I to jest super gołąb.
Tu następnym gołąbkiem to jest szesnaście pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Tak, to jest ten gniaździak kopytki, kopytko razy stuprocentowy kopytko razy yy, Jan Huisman, inbred. Ładne gołąbki są związane. szesnaście pięćset dwadzieścia siedem. pięćset, szesnaście pięćset siedemdziesiąt dwa, pardon. pięćset siedemdziesiąt dwa. pięćset siedemdziesiąt dwa, tak. To jest inbred Hurrigana. To. Ale matka jego to jest wnuczka olimpiady Ryśka Pawłowskiego osiemdziesiąt jeden jedenaście chyba, jak się nie mylę, z tej linii olimpijskiej. To będzie samiczka Glazer Oko. Bardzo fajnie mi się te gołąbki sprawdzają na młode, bo jej rodzeństwo trzy razy na gołębnik wpadło jako pierwsza. Dwa razy chyba. Dwa, a ma trzy konkursy. Bardzo szybkie gołębie są z tego połączenia. Tutaj chciałbym zaprezentować czerwonego gołąbka trzydzieści, trzydzieści trzy zero dziewięć. To jest po imbredzie, po imbredzie osiemset osiem Karola Paszka, ale matka jego to jest Szelens razy Jansen. Tu będą dwa gniaździaki. Ech, tutaj chciałbym zaprezentować takie już naprawdę super, yy, śmietankę gołębi, bo to jest yy, szesnaście sześćset osiemdziesiąt cztery, sześćset osiemdziesiąt cztery, sześćset osiemdziesiąt cztery, tak, to jest hard, Harda Krugiera razy Kartalis, matka.
Ale ona jest wnuczką znów słynnej Lucji u y, Haralda Krugiera. A ojciec tego gołąbka to jest As z Gostynia. Tą samiczkę, matkę to kupiłem od, od y, Tadeusza Gierczaka. Kartalis razy Hart Krugier z linii wnuczka Lucji słynnej. Tam, tu będzie gniaździak, też ciemny. szesnaście sześćset osiemdziesiąt jeden. To jest gniaździaczek tego. Hart Krugier, Kartalis i z Gostynia słynny ten As, ojciec. Tutaj następnym gołąbkiem chciałem pokazać też wiosny. Chciałem sobie go zostawić, bo przy obrączkowaniu miał uszkodzoną troszkę nóżkę, ale to już wszystko w porządku chodzi. Ale to mam tych gołębi. Jeszcze jak są jedne, jedne młode się wyklu, wykluły po tych rudych i jedne jajka zniosły w tej chwili. To jeszcze im zostawię. To jest ten rudy po imbredzie. Matka imbred rudego, a ojciec wnukiem rudego. On ma już wyrzucone dwa lotki. Jedno odrośnięte, drugie wyrzucone. To jest ten rudy taki ceglasty gołąbek. Jeszcze szesnaście siedemset dwadzieścia dziewięć. Tak, to jest gniaździak tego czerwonego Karola Paszka Imbred osiemset osiem, olimpijczyka zarazem, a matka to jest Szelens Jansen. Chodź, nie bój się. Jeszcze trzy gołąbki. szesnaście pięćset osiemdziesiąt. Tak. To jest <clears throat> gniaździak tego Hurricana pięćdziesiąt jeden.
Hurricana pięćdziesiąt jeden, tak. Yy, a matka to jest z linii olimpijskich Ryśka Pawłowskiego. To jest gniaździak tego niebieskiego brudnego. Ładnej budowy. Chodź, nie bój się. Następnym gołąbkiem szesnaście pięćset osiemdziesiąt cztery. pięćset osiemdziesiąt cztery, tak. To jest gniaździak tego dzikiego. Imbret dzikiego razy wnuk dzikiego. Wiosna, stuprocentowy wiosna. Bo teraz są gołąbki te zaobrączkowane, to dla Janusza z Poznańskiego są z, z już zamówione, a tą parę mógłbym odsprzedać. I tu ostatni gołąbek. Yy, szesnaście pięćset osiemdziesiąt dziewięć. pięćset osiemdziesiąt dziewięć, tak, to jest yy, Hurrican. Tutaj chciałbym nadmienić, bo z jednej strony ma trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście lotek. To jest ojciec, to jest wnuk siedemnaście pięćdziesiąt pięć słynnej rozpłodowej samicy huriganki Mariusza Chłopieckiego. Ale matka to jest wnuczka znów dwanaście piętnaście Arka Butnera. Także jakby ktoś tu potrzebował z tych gołąbków, bo tam są część zamówionych gołąbków, mógłbym pary poskładać. Yy, także yy, proszę sobie zapisać numery, które gołąbki są, yy, podobają się, po numerach najlepiej zadzwonić, to porozmawiamy, doradzimy, co tam potrzeba. Dziękuję wszystkim i pozdrawiam.